Witam serdecznie na kanale Moje EDC. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto gadżetu, bo chyba tak to należałoby określić, czyli Swiss Tech Utility Key MX 5 w 1, czyli 5 in 1 w oryginale. No jest to gadżet, coś a la multitool, chyba tak to mniej więcej można określić. Na początek może porównanie wielkościowe, standardowo Sanremo 710, Victorinox 91 mm, Spyderco Delica 4, no i oczywiście Rad 1, Ontario Rad 1. Jak widzicie, rozmiar jest całkiem kompaktowy, bliski tak naprawdę typowym kluczom, które większość z nas, o ile nie wszyscy, mamy. Tyle jeśli chodzi o porównanie wielkościowe, teraz pora na plusy i minusy. Zacznę oczywiście od plusów i pierwszy z nich to jest fakt, że w tym niewielkim, pozornym narzędziu, o, może tak to będę nazywał, narzędziu, mamy kilka funkcji. Pierwsza z nich latarka. Nie jest ona co prawda mocna, ale zawsze jakaś jest. Druga, mamy tutaj specjalnie wyprofilowaną końcówkę, która robi za płaski śrubokręt. I mamy również ostrze. Ostrze, właśnie głownię z ostrzem gładkim i ząbkowanym. Takie funkcje oto mamy w tym małym, niepozornym narzędziu, więc myślę, że napakowanie tych kilku funkcji w takim małym, kompaktowym przedmiocie jest jak najbardziej na plus. Kolejny plus to jest wygląd, właśnie ta niepozorność, ponieważ wygląda to, no jak dla mnie, jak taki typowy kluczyk do samochodu. Może nie klucze do mieszkania, bo one trochę jednak inaczej wyglądają, ale dla mnie to wygląda jak taki typowy kluczyk od samochodu. Jeszcze tutaj powiedzmy ten przycisk do latarki można wziąć jako przycisk na przykład do otwierania od zamka centralnego w aucie. Myślę, że jak najbardziej, więc jest to dosyć niepozorne narzędzie i bardzo łatwo można je schować wśród innych kluczy, nie będzie się niczym wyróżniać. Kolejny plus to jest niewielka waga. Nie powiem Wam, ile dokładnie to jest w gramach, ale to jest bardzo leciutkie. Powiem szczerze, że to jest chyba nawet lżejsze od moich kluczyków od samochodu. Od mojego kluczyka od samochodu. Więc no jest to naprawdę leciutkie, nie waży to sporo. Kolejny plus to jest całkiem mocna blokada. Oczywiście nie mamy tutaj żadnej typowej blokady, tylko mamy coś na zasadzie scyzoryków. Mamy tutaj opór wytwarzany przy próbie złożenia głowni. Jest on dosyć mocny.
Co też no, nie napawa ryzykiem, że jakoś łatwo się nam to złoży. A druga kwestia to jest taka, że mamy tutaj również zablokowanie ostrza w połowie. Czyli w momencie, kiedy nawet by się ta pierwszy stopień blokady puścił, to również trzymając narzędzie ostrze zablokuje nam się w połowie drogi do zamknięcia, czyli też do naszych palcy, jeśli trzymamy właśnie i coś tym narzędziem wykonujemy. Więc takie rozwiązanie i zastosowanie właśnie tak dosyć mocnej w tym niepozornym narzędziu blokady jest również jak dla mnie jak najbardziej na plus. Kolejny plus, ostatni, to jest opakowanie. Opakowanie, które jest dosyć ładne. Tak ono się prezentuje. Jest to metalowa, nie czy aluminiowa, czy na pewno z jakiegoś metalu puszka z logo producenta. W środku mamy ładną gąbkę wyciętą, <coughs> przepraszam, <clears throat> wyciętą pod właśnie wymiar tego kluczyka, tego narzędzia i tutaj również pod bryloczek. Więc wszystko ładnie bardzo wygląda, prezentuje się no, w sposób prezentowy, tak? Można śmiało taki prezent komuś wręczyć. Będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę elegancko. Na pewno ładniej niż... O, co ja tu mam? Jakieś takie typowe pudełko. No, na pewno ładniej niż o, na przykład takie zwykłe tekturowe pudełko z jakimś tam nożem w środku. No, sami przyznacie rację, to wygląda zupełnie o wiele, wiele lepiej niż takie zwykłe pudełko. Więc to na pewno idzie na plus. To jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. Pierwszy z nich to jest moim zdaniem zupełnie niepotrzebne dodanie tutaj do tej głowni ostrza ząbkowanego, które średnio się sprawdza. Znacznie nam to też skróciło ostrze gładkie, które jest, no naprawdę ma mocno ograniczone sposoby użycia, przez to, że jest bardzo króciutkie. A druga sprawa, że podejrzewam, że tego typu narzędzie bardzo często trafia do osób, które nie są osobami wnożowionymi, raczej nie ostrzą sobie noży, a nawet jeśli to robią, to na bardzo podstawowym poziomie i no, będzie im raczej ciężko, albo wręcz niemożliwe będzie im na przykład naostrzenie takiego ostrza ząbkowanego, a z gładkim to już jest o wiele łatwiej sobie można poradzić, nawet nie mając jakichś specjalnych ostrzałek, systemów ostrzących, czy też jakichś umiejętności. No, podstawowa jakaś wiedza, zawsze można takie gładkie ostrze ogarnąć. Więc tutaj za to idzie ode mnie minus. Kolejny minus to są słabe właściwości tnące. No, jeśli chodzi o stal, to nie wiadomo, co to jest za stal, pewnie jakaś stainless steel, jak to się zwykło w takich tanich produktach, chociaż tani to może akurat nie do tego, a takich powiedzmy słabych jakościowo produktach.
No tnie to jakoś, owszem, tnie. Te ząbki nawet też potrafią kartkę przeciąć, ale no, szczerze powiedziawszy, no słabo to po prostu funkcjonuje. Naostrzenie tego też nie jest jakoś takie bardzo proste, jakby się mogło wydawać, więc no generalnie jeśli chodzi o właściwości tnące, to idzie minus. Kolejny minus idzie za latarkę. Tak jak powiedziałem, no jest ona plusem, że jest w ogóle tutaj istnieje, no ale rodzaj światła, to moc tego światła, no to widzicie właśnie teraz, jak to wygląda. No świeci to tyle, co nic tak naprawdę. No nie wiem, do czego mogłoby się to przydać. Mówi się, że lepiej, żeby coś, zawsze lepiej mieć coś słabego niż nic. No i powiedzmy, że tutaj też można by to powiedzenie zastosować do tej latareczki. Więc tutaj zdecydowanie idzie minus. Kolejny minus to jest ergonomia. Już mówię, o co chodzi. W momencie, kiedy korzystamy z głowni. Mamy otwartą głownię, trzymamy sobie tak, żeby mieć tutaj dobry chwyt. No i co? No i oczywiście, dobra, na górze jest spoko, nie ma tutaj problemu, to wszystko jest ładnie tutaj wyprowadzone, zaoblone, ale tutaj mamy te ząbki, które w pozycji zamkniętej mają imitować klucz, czy też kluczyk do auta. No a kiedy już sobie głownię otworzymy i chcemy coś pociąć, no to te wszystkie ząbki są dosyć ostre, tutaj nie ma żadnego wygładzenia i wrzynają nam się w palce. Jeden, drugi, no przeważnie te dwa palce tutaj można położyć, więc no jest to nieprzyjemne, niekomfortowe i całkowicie psuje, że tak powiem, doznania skorzystania w momencie, kiedy będziemy ewentualnie musieli z tego narzędzia skorzystać. Kolejny, ostatni minus to jest cena. W momencie, kiedy było to narzędzie, ten Swiss Tech dostępny, teraz widziałem, że z dostępnością jest już dosyć ciężko, no to jego cena oscylowała w granicach 40-50 zł. I biorąc pod uwagę to, co tutaj dostajemy, to jest zdecydowanie za wysoka cena. Nic moim zdaniem mi tutaj nie usprawiedliwia, nawet to ładne pudełko. Jak dla mnie coś takiego powinno kosztować maksymalnie z 20-25 zł, a nie 40 czy też 50. Więc tutaj zdecydowanie idzie minus za cenę. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. Teraz pora na krótkie podsumowanie. No generalnie powiem tak, ja tego Swisstecha kiedyś zamawiając coś w jednym ze sklepów, tam była opcja chyba za 5 zł, żeby go dodać do zamówienia, więc sobie dodałem, mówię, a sprawdzę. I powiem szczerze, że gdybym dał za to narzędzie więcej niż te 5 zł, przy okazji jakiegoś innego zamówienia, jeszcze miałbym zapłacić osobno za przesyłkę tego, to naprawdę bym bardzo mocno żałował.
Uważam, że jest to pomyłka zupełnie niepotrzebna. Sama koncepcja w sobie jest jak najbardziej na plus, tak? Latarka, że tak powiem, forma kluczyka do samochodu kluczy, latarka w tym jakaś krawędź ostra, tnąca w razie W. Jak najbardziej sam koncept jest dobry, ale wykonanie, jakość tych poszczególnych elementów, które się składają na to całe narzędzie, na tego Utility Keya, przepraszam, to jest po prostu tutaj bardzo słaba i nikomu tego nie polecam, naprawdę. Jeśli chcecie spróbować, jeśli kiedyś gdzieś będzie możliwość właśnie za jakieś śmieszne 5 zł dostać to, to spoko, jak najbardziej, ale więcej nie, moim zdaniem szkoda pieniędzy, lepiej jeśli ktoś szuka jakiegoś takiego mikrotoola, którego można nosić gdzieś przy kluczach, jest sporo innych, naprawdę o wiele fajniejszych opcji. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Swiss Tech Utility Key MX5 in 1, tak brzmi dokładna nazwa. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.